Gdy wstaję rano, to
Mam czerwone gały, choć nie byłem na basenie. Mam czerwone gały, mordo to nie zapalenie.
Dzień dobry. Jak już wstaliśmy, to zobaczmy sobie, co na YouTubie ciekawego, co się dzieje, co się tam wyrabia. No, wiecie, o co chodzi. Tak na dzień dobry się przywitajmy z wami.
Ty, stary, zerwała ze mną dziewczyna, ale tęsknię za byłą, bo dobre obiady robiła. Nie docenisz dobrej dupy, póki szmata cię nie...
Ale jak chcesz, to podchodzisz do niej, łapiesz ją tak za...
Za rękę nad morze.
Stop! Jak można konto tylko komuś kraść? Jedna osoba może tylko to nagrywać. Nieładnie. Dobra, idę się wykąpać. Halo, potrzebuję ręcznik. Kurwa! No i co narobiłeś? To wszystko twoja wina. Kurde. Ha, jeszcze jakieś gacie, te mogą być. W sumie skarpetki też. A koszulkę? Nie, to później. Dobra, jazda. Cze, koszulkę mam. Ma kukaracza, O kurwa. Jak to już sobie tak siedzimy fajnie, to w ogóle wiecie, co wam powiem, że zaraz na moim kanale będzie 1100 subskrypcji.
No i chuj.
I tak generalnie to idę na imprezę. Nie, nie, nie na taką imprezę, na imprezę taką rodzinną, wiecie, że ciocia, wujek, wódka, później wszyscy pijani, znaczy co? No. <laughs> No i zaraz sobie idziemy generalnie. Więc na razie będzie takie ZW, buźka pa. Halo mordeczki, popatrzcie, tu jest jeden śmietnik, drugi, trzeci, czwarty. Ja mam śmieci i do którego wyrzucić? Palcie gumę. <laughs> Uber podjechał. Stój, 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 stój. Weź mnie tam.
Impra jest tu, a ludzi w pizdu. Czuję to moc, bo naćpany całą noc. Balet jest tu, ludzi ze stu. Mam białą moc.
Spierdalaj!
Buźka pa.
Zrobimy wszystko, czego chcesz i o czym marzysz. Będziemy liczyć te pieniądze na ich twarzy. Razem będziemy bać się śmierci.
Wypierdalaj!